A się dzisiaj za wszystkie czasy ja widzę. Tego jeszcze naprawdę nie było. Jeździłem już traktorem w tym programie różnymi samochodami, ale autem elektrycznym jeszcze nie. A y, przy, y, przyprowadziliśmy ten samochód dlatego, że y, te rozwiązania, które ty proponujesz, Andrzej, to jest niestety ciągle to samo. Utopia i bujanie w obłokach. Natomiast gdzieś ty widziałeś, żeby jakkolwiek zastosować taki samochód na przy to było widać, że to jest zabawka po prostu. Natomiast samochód, jeśli już szukać rzeczywiście jakichś nowych, zupełnie rodzajów napędu, to niewątpliwie jest nim samochód elektryczny. Cokolwiek by nie mówić o wadach tego samochodu. A ten egzemplarz to jest samochód skonstruowany wspólnie przez Fabrykę Samochodów Osobowych na Żeraniu i Instytut Elektrotechniki dla potrzeb łączności, dlatego jest kierownica z prawej strony żeby łatwiej było yy, zabierać listy ze skrzynek, tu jest taka specjalna przestrzeń bagażowa. Ale co jest istotne w tym samochodzie to dwa elementy. Jeden to zestaw baterii, akumulatorów, wyglądający dość potężnie, no bo takie są jeszcze dzisiaj niestety akumulatory ważący mniej więcej 670 kg, a pod maską zamiast silnika układ... Starowy, sterowania, który jest o tyle sprytny, że pozwala na minimalizowanie zużycia energii przy rozruchu samochodu i odzyskiwanie pewnych porcji energii podczas hamowania. To jest napędzane jednym silnikiem? Oczywiście jednym silnikiem umieszczonym bezpośrednio na wale napędowym z pominięciem skrzyni biegów. Prowadzone badania na tym samochodzie wykazały, że on się może poruszać z szybkością mniej więcej maksymalną 75 km na godzinę, że jednorazowe ładowanie wystarcza na pokonanie właśnie gdzieś dystansu rzędu 80 km. A, no Zależy od sposobu jazdy, no i w mieście oczywiście nieco mniej. No i to właściwie są podstawowe... Yy, tak, no, konstruktorzy nawet to samego. nazywają samochodem elektrycznym drugiej generacji. No właśnie tak. ze względu na to eleganckie sterowanie, prawda?